Rok temu końcówkę złotej polskiej jesieni spędziłem z bratem na wyprawie kajakowej.
O, no i masz.
Przez pięć dni płynęliśmy Brdą, śpiąc na dziko po lasach i zażywając życia najbliżej natury, jak mogliśmy.
Blisko?
To wszystko zaprowadziło mnie do rozmyślań nad tegoroczną jesienią. Widzicie, ja średnio co pół roku dostaję sraki na temat zakupu vana. Nachodzi mnie gigantyczna chęć i motywacja, ale mniej więcej po miesiącu znika i znowu na jakiś czas o tym zapominam. Konkurencją dla typowego vana jest dla mnie terenówka, bo fakt, w dziewięćdziesiąt dziewięć procent miejsc dojedziesz szosą i będzie git, ale słuchając fanów overlandingu, ten jeden procent to jest podobno właśnie ten najsłodszy spośród wszystkich słodkich owoców roadtripowania. Nie pozostaje mi zatem nic innego, jak samemu się przekonać.
Dla ciebie papierek. Ej, to są trzy.
Wow, to są trzy i kawałek czwartego.
Stary, wyczerpałeś limit do końca tygodnia.
To były dwa tygodnie. W prawdziwie męskim składzie zjechaliśmy aż do Morza Jońskiego i z powrotem. Zaczynając od polskich Tatr, Dzida do Serbii, gdzie pierwszy raz poczuliśmy ten rasowy, postsowiecki vibe.
Okej.
Macedonia, w której Skopje i jezioro Ohrid skradły nasze serca. Następnie Grecja, gdzie pierwszy raz wzięliśmy prysznic na opuszczonym kempingu i spędziliśmy kilka nocy na plaży bez absolutnie nikogo w zasięgu wzroku. Albania, w której dwugodzinny nocny offroadowy szlak zaprowadził nas w miejsce bez grama zasięgu. Oraz Czarnogóra, w której górski wiatr prawie urwał nam namiot i pożyczył moje klapki. Wciąż nie wiem, kiedy odda.
O! Niezaliczone.
Niezaliczony, teraz trzeba go podnieść.
Kamieniem.
Jest!
Woo! Let's go! Gramy dalej!
Myślę, że nie będzie niczym nowym, jak powiem, że niekiedy nawet w takich fajnych chwilach jak te zamartwiamy się na zapas. Powoduje to nasza niepewność a propos tego, co na nas czyha za rogiem. Na każde miejsce noclegowe dojeżdżaliśmy kompletnie po ciemku. Przez to właśnie każde z tych miejsc od razu sprawiało na nas wrażenie lekko upiornego.
Co się dzieje?
Rzecz jasna, były to miejsca z dala od kogo i czegokolwiek. Potencjalny brak żywej ludzkiej duszy w okolicy, odgłosy zwierząt i wyobraźnia płatająca figle.
Kiedy dwie godziny ciemną nocą i wąskimi kamienistymi ścieżkami jechaliśmy do znalezionego na mapie punktu, co zakręt zastanawialiśmy się, czy to aby na pewno dobry pomysł. Po dwudziestu minutach nie mieliśmy już kompletnie zasięgu, tylko bezkresne przestrzenie albańskich gór skąpane w świetle księżyca. Szansa, że cokolwiek się wydarzy, jest tak niewielka, że to aż głupie. Ale co gdyby? Większość jednak tych sytuacji oczywiście sprowadza się później do tego, że szczena opada i upiornego tak naprawdę to nic nie ma. Plaża w Grecji jest tego idealnym przykładem, ponieważ rozbijając obóz wszelkie kształty dookoła zdawały się być złowrogie i skrywać przed nami jakieś straszne wieści, których póki co nie mieliśmy ochoty zbytnio odkrywać. Rano okazało się, że ewidentnie ktoś tutaj przez jakiś czas mieszkał i pozostawił po sobie mnóstwo śmieci, worków, ubrań i nawet wielki koc. Problem takiej tajemniczości danego miejsca kolejnego wieczoru już nie istnieje, bowiem po całym dniu czujemy się tutaj jak u siebie. Jest to tak naprawdę kwestia czasu i zobaczenia prawdziwego oblicza na własne oczy, a nie oczy wyobraźni.
Jeszcze z dołu da. Jaki to jest kadr? Odkąd? Nie wiem, które mięśnie na tym.
Od pępka.
Dobrze wygląda.
W temacie spania zazwyczaj pragniemy komfortu. Duże łóżko o rozsądnym stosunku twardości do miękkości, nic dziwnego, przecież każdy chce się wygodnie położyć i dobrze wyspać. Ewentualny kompromis w tej kwestii musi być dobrze uzasadniony. W założeniach plan na spanie nie był w ogóle skomplikowany. Dwójka w namiocie, a jeden z nas w środku. Tylko Daniel nie do końca zrozumiał, o jaki środek chodziło.
Ej, wy się w ogóle tak uplastyczniliście.
Że zablokowaliśmy w jednej pozycji?
Tak.
Czy w obozie, czy w trasie w zasadzie nigdy nie było dłuższej ciszy. Cały czas trwała rozmowa, która pozwoliła mi przypomnieć sobie, jak niewiele do szczęścia nam jest potrzebne. Trzech ziomali, zew przygody i szerokie poczucie wolności. Jedyne wątpliwe kwestie to to, czy uda nam się stąd wyjechać i czy Danielowi nie zabraknie prądu.
Byku, bateria mi klęka. Mamy tam coś może?
Ha, oczywiście, że coś ma. Proszę bardzo.
Taki tam malutki powerbanczek od Newella, którym na takim wyjeździe zasilisz co tylko zechcesz. Bez ponownego ładowania cisnęliśmy na nim tydzień. Na Bałkanach byliśmy poza sezonem, dlatego tłumów ludzi nie było. My natomiast robiliśmy nasz trzyosobowy tłum, dlatego pozwólcie, że przedstawię wam chłopaków. To jest Daniel. Wpadliśmy na siebie w dwa tysiące dwudziestym roku na jednym z projektów, które kręciłem dla Red Bulla. Daniel nie kręcił, chociaż bardzo chciał. Pomagał natomiast ekipie produkcyjnej jako funkcja bardziej typu podaj przynieś. Na początku roku byliśmy razem w Portugalii, a niedawno dmuchał świeczki na urodzinach niespodziance. Lekko ponad trzy lata od kiedy nosił graty na eventach i ten sam gość w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zrobił kilkanaście projektów filmowych dla samego Red Bulla. Pracowity, kreatywny, jedna z najbardziej pozytywnych osób, jakie znam. To natomiast jest Ali, mój najlepszy przyjaciel. Z Alim poznaliśmy się jeszcze w gimnazjum, ale zanim to się stało, przez różnice subkulturowe naszych środowisk, oboje na siebie krzywo patrzyliśmy. Ali nie cierpiał zdjęć ani filmów. Był na to uczulony jak mało kto. Upamiętnienie go w jakikolwiek sposób nawet nie graniczyło z cudem. Było po prostu niemożliwe. I trwało to latami. Drogi Ali z dawnych, trzepakowych, osiedlowych lat. Gdybyś tylko wiedział, w co się pakujesz, to byś nie uwierzył.
I akcja. Nice.
Hm. Ale to van czy terenówka?